Witam serdecznie na kolejnym czytaniu. Dzisiaj zrobimy takie szybkie czytanie na to, czy warto dać mu lub jej kolejną szansę. I zrobimy sobie trzy grupy. Macie tu do wyboru pierwszą grupę, drugą i trzecią. Musicie wybrać sobie jedną z kart, które tutaj widnieją. Pod spodem mamy już wyciągnięte karty do odczytu i możemy zacząć czytanie. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, nie z każdym będzie rezonowało, więc bierzcie tylko to, co tutaj do Was przemawia, co do Was pasuje. Równocześnie zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi czytaniami. Zachęcam również do pozostawiania lajków i komentarzy. Przechodzimy więc do czytania. Grupa numer jeden. Grupa, która wybrała kartę równowagi i bilansu. To karta, przepraszam, nie bilansu, tylko wnikliwości i rozeznania. Karta mówiąca o tym, że należałoby uważać na swoje wybory, przyjrzeć się uważnie i osądzić mądrze. Ponieważ na ten moment może być coś trudno dostrzec, zobaczyć i należałoby się temu bardzo dokładnie przyjrzeć. Można powiedzieć, że jeżeli będziesz bardziej wnikliwie podchodził do podejmowania decyzji, do brania wszystkich spraw pod uwagę, to jakby zostanie Ci objawiona pewna mądrość i będziesz w stanie podjąć właściwą decyzję. Czyli sekretem w zasadzie jest tutaj rozeznanie, prawdziwe rozeznanie i poświęcenie czasu na, na to, żeby właściwie osądzić daną sprawę, tak?
Takie jest przesłanie tej karty. I oczywiście bierzemy tu pod uwagę pytanie, czy dać tej osobie drugą szansę, osobie, o której myślimy. I odpowiedź kart Tarota. Mamy tu kartę ósemki mieczy, która może mówić o tym, że sytuacja, związek lub relacja, w której byliśmy, przyniosła nam wiele rozczarowań, wiele bezsennych nocy, spowodowała, że znaleźliśmy się w trudnej sytuacji i odnieśliśmy wrażenie, że nic dobrego nie jest w stanie nas już w tej sytuacji spotkać. Znaleźliśmy się w sytuacji, w której trudno nam podjąć jakiekolwiek kroki, bo czujemy się uwięzieni, nie potrafimy znaleźć rozwiązania, nie potrafimy znaleźć wyjścia w tej sytuacji, czujemy się bezradni. Karta mówiąca również o tym, że sytuacja w naszym związku może być niejasna i niepewna, że są tu jakieś kryzysy lub zewnętrzne okoliczności, które utrudniają porozumienie z partnerem. Karta mówiąca o samotności, o przeszkodach i załamaniu się uczuć. Natomiast jeśli chodzi o to, czy dać szansę tej osobie, wy macie jak najbardziej sporo w sobie pozytywnej energii. Wierzycie w tą relację, wiecie, że macie poczucie, że warto zainwestować w ten związek i pokazuje się też tutaj dużo namiętności, dużo dynamizmu. Nie ma tutaj nudy czy jakiejś apatii w tym związku. Jest tutaj bardzo dużo takiej żywiołowości, gwałtowności, dużo też namiętności w tym związku i być może właśnie to Was przyciąga do tej drugiej osoby, jest taką siłą napędową, dzięki której widzicie sens w tej relacji. Można powiedzieć, że warto, odpowiedź na to pytanie brzmi, że warto podjąć to ryzyko, umocnić ten związek, dać ponownie szansę tej relacji. Karta ostatnia, która jest podsumowaniem tego czytania, mówi o zaproszeniu, o miłym nastroju, o takim impulsie, który zachęca do podjęcia tej rękawicy, tak? Do, do takiego wyzwania, bycia gotowym na, na otwarcie się na drugą osobę, chęć wzięcia udziału w, w tej, w tej relacji, podjęcia tego ryzyka jednak i spróbowania na nowo umocnić tą relację. Ale pamiętajcie, że tak jak ta karta, pierwsza karta przesłania, wnikliwości, rozeznania sugerowała, należy wszystkiemu przyjrzeć się bardzo dokładnie, osądzić uważnie, osądzić mądrze, poświęcić czas na to, żeby rozeznać wszystkie aspekty tej relacji. I odpowiedź jest na tak, jak najbardziej na tak. Przechodzimy teraz do drugiej karty, do grupy numer dwa. I mamy tu kartę autorefleksji. Karta mówiąca o tym, żeby w całej sytuacji zwrócić się do swojego wnętrza, spokojnie przemyśleć, czego tak naprawdę pragniemy, kim jesteśmy w tym związku i czego tak naprawdę potrzebujemy. Należałoby przede wszystkim skierować swoją uwagę na swoje potrzeby, ale jednocześnie być otwartym na rozwój jakby nowych naszych przekonań, nowych myśli, nowych założeń i sposobów bycia, tak? Czyli karta mówiąca, że powinniśmy w tej sytuacji przede wszystkim spojrzeć na swoje wnętrze i sugerować się w podjęciu decyzji swoimi przekonaniami i swoimi pragnieniami. I na tej podstawie zastanowić się, czy należałoby dać szansę tej osobie, czy też nie. I zobaczmy, co mówią nam tu karty Tarota.
Karty mówią, że w tej relacji mogło być sporo takich niedomówień, sporo kłótni, wiele, wiele spraw, które działy się bardzo gwałtownie, szybko, bez przemyślenia. Być może jedna ze stron rzucała jakieś wyzwanie, na które trzeba było się ustosunkować. To taka ciągła jakaś rozgrywka między wami, ryzykowne posunięcia, gwałtowne reakcje, wszystko takie że sprawiające, że nie znamy jakby dnia ani godziny, bo karta mówiąca o tym, że wnosi ona jakiś niepokój, nieporozumienia, być może w związku jakiejś złośliwości ze strony drugiej osoby, generalnie wchodzenie w konflikty. Karta mówiąca też o tym, że jeżeli zdecydowalibyście się wejść w tą relację ponownie, to jest to, widać, że jest to takie bardzo duże przyciąganie między wami, duża zależność też między wami i myślę, że sporo tu jest manipulacji ze strony tej osoby, czyli możecie czuć bardzo duży pociąg w kierunku tej osoby. Jest tutaj duża taka chęć bycia, bycia razem, ale jest to takie bardziej kuszenie, tak? Czyli jest to dużo seksualności oczywiście, dużo, dużo namiętności w tym związku, ale jednocześnie są to takie chwilowe uniesienia. Powiedziałabym, że może tu być kwestia manipulowania przez tą osobę, że wy w jakiś sposób jesteście zmanipulowani przez tą osobę i to ona dyktuje jakby warunki tej relacji. Dlatego ta karta się tutaj pojawiła, żeby przede wszystkim spojrzeć na swoje wnętrze i swoje potrzeby, czego tak naprawdę wy potrzebujecie, a nie ta druga osoba, bo możecie być wciągnięci w relację, której, w której tak naprawdę nie będziecie czuli się komfortowo, ale w jakiś sposób będziecie zmanipulowani przez tą osobę, która bardziej kieruje się własnymi potrzebami, bardziej skierowana jest na, na siebie, na taki, ma taki, sporo takiego egoizmu wewnętrznego i może tu być jednocześnie brak uczuć, więcej zabawy, więcej przygody, namiętności, owszem, duża seksualność, ale jednocześnie Nie ma tu głębi, nie ma tutaj tak naprawdę szczerości, tak? I myślę, że Wy będziecie się sprzeciwiać temu, będziecie jakby starać się, macie poczucie jakby walki ciągłej z tą osobą. Tak jakbyście się uwikłali w sytuację, w której chcecie znaleźć wyjście, chcecie wyjść, znaleźć rozwiązanie. Jeżeli mielibyście wejść w tą relację, to konieczne byłyby tu jakieś ustępstwa, jakieś porozumienie, ponieważ może to grozić rozstaniem. Jednocześnie karta mówiąca o tym, że należałoby jednak bronić się i przeciwstawić się tej drugiej osobie, bronić swoich racji, swoich przekonań, uświadomić tej drugiej osobie, jakie są wasze pragnienia, czego wy tak naprawdę chcecie, nie poddawać się tej manipulacji. Wtedy jest możliwość ponownego przyjęcia tej osoby. Natomiast w tym rozkładzie karty pokazują, że tu należałoby wycofać się z ponownego wejścia w tą relację, ponieważ będziecie z powrotem w sytuacji, w której będziecie zmuszeni bronić swoich racji lub też dostosować się do partnera, ale nie będzie Was to satysfakcjonowało, będziecie czuli się uwięzieni i zmanipulowani, więc spójrzcie na swoje wewnętrzne przede wszystkim potrzeby i przemyślcie wszystko dokładnie. Przechodzimy do grupy numer trzy. Grupa numer trzy, która wygra, wybrała kartę realizacji. Um, karta mówiąca o tym, że należałoby podjąć taką samoocenę swojej roli w całej tej sytuacji, która jest dla Was ważna. Um, czyli należałoby przyjrzeć się tej sytuacji bez strachu, co wymaga też, będzie wymagało od Was sporo odwagi, Jednocześnie spojrzycie na pewne, dojrzycie pewne sprawy, o których wcześniej nie mieliście pojęcia, więc możecie stanąć w sytuacji takiej, w której odkryjecie coś, co do tej pory było wam, przed wami ukryte i to może wam się nie spodobać. Um, ale jednocześnie, niezależnie od tego, czy to, co zobaczycie, będzie pozytywne, czy negatywne, należałoby dokonać tych zmian, pójść naprzód i rozwijać się, tak? Wziąć odpowiedzialność za całą sytuację, zaakceptować to, co tutaj się może wydarzyć i zaakceptować przede wszystkim siebie, czyli niezależnie od tego, czy możemy odczuwać jakieś zmartwienie, czy ból przez to, że odkryliśmy jakąś prawdę, to należy się odważyć, kochać dokładnie to, kim naprawdę jesteśmy. Nie patrzeć na siebie w sposób krytyczny w całej tej sytuacji. I zobaczmy, co karty chcą nam tu powiedzieć. Karty mogą mówić, że w tej relacji jest jakaś osoba trzecia i być może dla Was było to jakieś spore zaskoczenie, że pojawiła się ta trzecia osoba i bardzo mocno w jakiś sposób winicie też siebie, odczuwacie ten ból i zmartwienie, ponieważ to, co odkryliście tutaj, przyniosło Wam takie poczucie strachu, tak? A strachu przed tym, do czego może doprowadzić ta sytuacja. Karty pokazują, że uda Wam się podjąć właściwą decyzję, czy dopuścić tą osobę do siebie ponownie, czy dać jej szansę. Wy jednocześnie wiecie, że w tej relacji było sporo namiętności, ale jednocześnie były tutaj, była, było tutaj sporo też zazdrości, takiego patrzenia, co druga osoba robi, tłumienie w sobie też uczuć.
To były związki, to był związek bardzo gwałtownych uczuć. Tu wiele się działo, ale jednocześnie były, mogły być wybuchy zazdrości czy gniewu. Taka miłość żywa, gwałtowna, namiętne przeżywanie, zarówno zazdrość, jak i, jak i seks. I mm, może tu być sytuacja, że ta osoba nadal będzie w tym związku, trójkątnym związku, jeżeli wy ponownie do, wejdziecie w tą relację. Możecie się, tak jak mówię, spodziewać tego, że będzie tu dużo namiętności, ale jednocześnie należałoby się też pogodzić z sytuacją, tak, która Was tu spotkała. Natomiast karta ostatnia podsumowująca mówi o ciężkiej sytuacji, trudnej, jakby nie bardzo potrafimy zrozumieć, co tak naprawdę się tutaj stało, bo wiecie, że, że macie wrażenie, że wszystko szło w dobrym kierunku. Być może nie dostrzegaliście wcześniej jakichś ważnych szczegółów, które mogły mieć wpływ na obecną sytuację. Karty mówią jednak, że nie powinniście dawać szansy tej drugiej osobie, ponieważ tu ciągle są jakieś sprawy zaszłe, nierozwiązane. Wy potrzebujecie czasu do tego, żeby pogodzić się z całą sytuacją, żeby zrozumieć, co tu naprawdę się wydarzyło. Potrzebujecie odciąć się od tego, co, od tego wszystkiego złego, co Was tutaj spotkało. I pokazuje się tutaj niemożność jednak porozumienia, ze względu przede wszystkim na zazdrość, która jeżeli wrócicie do siebie, to będzie się pojawiała na każdym kroku i przez to będzie narastała wrogość, niemożność porozumienia się z partnerem. I przyczyną właśnie takiego stanu rzeczy mogą być osoby trzecie, które przyczyniają się pośrednio do rysującego się jakiegoś rozdźwięku między wami i przyczyną konfliktu może być właśnie zazdrość. I to wszystko, jeśli chodzi o to czytanie. Dziękuję Wam serdecznie. Zapraszam do lajkowania i do komentowania. Pozdrawiam.